Dzień dobry, witam Państwa na naszym kanale i na naszej farmie Lubuskie Angusowo. Dziś mamy nietypowe zdarzenie dla naszej farmy. Otóż nasze stado angusów uczestniczy w nagraniu filmu dla absolwenta Akademii Sztuki w Szczecinie. Tutaj dwaj młodzi chłopcy skontaktowali się jakiś czas temu do nas, z nami, z zapytaniem o możliwość nakręcenia właśnie takiego filmu, na którym e, chcieliby dokonać jakiejś tam sztuki. E, mają swój na to pomysł. Do tego potrzebne było im stado bydła. No i tutaj myśmy wyrazili zgodę, że może to być nasze stado bydła. No i chłopaki teraz właśnie kamerują, mają do przeczytania jakiś tam tekst. Właśnie to się w tej chwili dzieje. I oczywiście chodziło o plener i uczestnictwo w tym spokojnych zwierzaków. No nasze stado jest w miarę spokojne. Jak widać, zaakceptowało tutaj e, tych e, obcych chłopaków. Oczywiście musieliśmy pomóc, musieliśmy przyjść tutaj ze z nimi do stada, zapoznać ich. Oni się poznali, no i w tej chwili stado spokojnie na nich reaguje i nie ma większych problemów. Także takie nietypowe zdarzenie dla naszej farmy, ale jak najbardziej nas też cieszące, że, że w takich projektach też jako farma Lubuskie Angusowo możemy uczestniczyć. Ja tutaj z moją żonką rozstawiam kwaterę na następne dwanaście godzin. Chłopaki nagrywają, także taka krótka tylko relacja z tego e, nietypowego dla nas zdarzenia. A na koniec chciałbym pozdrowić, tego, na koniec tego krótkiego filmiku chciałbym e, pozdrowić Kacpra Jankowskiego. Kacper bardzo często ze mną pisuje na naszym fanpage'u facebookowym poprzez Messengera. Dużo informacji się wymieniamy. Młody chłopak zapalony do rolnictwa. Bardzo mi się to podoba, że po prostu tacy młodzi ludzie, jeszcze się e, uczący, jeszcze zdobywający szlify, ale już zainteresowani e, rolnictwem, zainteresowani nowym podejściem, nowym starym podejściem do rolnictwa. Także bardzo mnie coś takiego cieszy. Także Kacper, pozdrowienia dla Ciebie i dla Twojego kolegi Bartka, e, który, który też tutaj od czasu do czasu coś tam do mnie napisze. Ja się z Państwem żegnam, to tylko taki krótki filmik o tym, jak właśnie następuje kręcenie filmu na dyplom w Akademii Sztuk w Szczecinie. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia.